Siema, siema, witam. Dzisiaj znowu sobie pokręcimy skrzyneczki z Gamblusem.
Znowu ze mną.
Elo, elo. I co, no, po lekkiej odklejce w poprzednim odcinku dziś znowu będziemy się odklejać, ale troszkę w wolniejszym tempie. Zaczniemy sobie, nie zaczniemy, dobra. To tu, ok. Maybe. Taką skrzynkę sobie zaczniemy. Trochę przypał. No to jak tutaj sobie czekamy na oponenta, to przypomnę o korzystaniu z kodu Makaronek przy 3.0 macie 2 zł 10 groszy na start oraz 10% przy doładowaniu. A my zaczynamy dzisiejszy odcinek od zwycięstwa. To jest znak, widzowie, zawsze przepierdzielamy wszystko na początku, a teraz wygraliśmy, więc to jest dobry znak.
W ostatnim odcinku też wygraliśmy.
Pomówienia to są pomówienia, lecimy dalej, widzowie, w takim razie. Lovely Case, M4, Striking Ninja, Summer Case i Curse. I lećmy na dwóch. Tak, o czymś jeszcze miałem powiedzieć? Mam powiedzieć, że skinek na giveawaya został wypłacony, więc od wczorajszego odcinka do dzisiejszego odcinka zostawiajcie lajki, komentarze, najlepiej razem z subami i bierzemy udział w giveawayu na AWP za 3 dyszki. Za 3 dyszki. Ja najprawdopodobniej w tym momencie już rozdałem wszystkie pozostałe skiny. Na pewno został rozesłany skin z pierwszego giveawaya. Drugi giveaway jest w trakcie, a my wygrywamy kolejną bitwę. Więc naprawdę zostawiajcie lajki i komentarze, bo no dają skinki za darmo. Kto nie lubi skinka za darmo? Ty, Gamblus, lubisz skinka za darmo?
Oj, przygarnąłbym skinka za darmo.
No właśnie, kto by nie przygarnął? Tutaj lećmy, patrzmy, jakieś bitewki dzisiaj, coś się dzieje. FIFA, Rafa, cyku, myku, pyku, tutaj sobie przegrywamy. Dobra, troszkę dostaliśmy takiego liścia na orzeźwienie, ale nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, bo my dalej tutaj działamy. Nie wiem, czemu w ogóle dołączyłem do takiej gówno bitwy, ale lećmy, lećmy, no patrzmy, co tu się dzieje. Jakieś śmieszne charmsy tutaj interesuje nas tylko rare special item. Dobra, ja mogę już zeskipować tą bitwę, tak mi się wydaje, ale tutaj połówkę sobie trafiamy.
Oho.
What the shit?
Okej.
What the shit? Ale mu fucka strzelę dla zasady, żeby było śmiesznie. 10x, widzowie. Prawie 10x. Jaka powalona bitwa. What the hell? Widzowie. Yo. Yo. Lokujemy sobie tutaj te dwa przedmioty. Czy jeszcze drugiego mamy? Tutaj 6 dyczek. Dobra, to zablokujemy sobie trzy stóweczki może w takim razie, żeby zawsze jakiś tu fajny budżecik był, a to sobie sprzedamy. Super, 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 super. Dobra. Dobra. Jaki tutaj fajny, bisty, kurwa dzień.
Dobra, słucham ciebie teraz może. Czy coś chcesz ode mnie?
Słuchaj, chcieć mogę chcieć, ale no. No, ja bym sobie zamarzył, no, cyber i retro.
Cyber i Retro, dwóch sąsiadów na
No dwóch.
dwóch sąsiadów na dwóch w trybie standard, bo dziś idzie pięknie, więc nie gramy dziś underdogów. Underdogi są dla przegranych podłogowych psów. Mamy właśnie jesteśmy podłogowym psem w tej bitwie. Nie mam pojęcia, co to są za skiny w ogóle. Jebać.
Trochę mi nie wyszło.
Jebać. 5 kursedów tutaj mamy, taką bitwę. Dołączmy sobie, dołączmy sobie. Czemu nie? Dzisiaj dołączanie oddaję, więc lecimy. Znowu Anonymous dołączył. A my gramy z Izakiem Tito Majerowiczem. Pozdrowionka dla ciebie, wariacie. Na pewno oglądasz ten odcinek, nie? Właśnie. No dobra, dobra, lećmy, patrzmy tutaj, bo póki co mamy... Już nie mamy przewagi. Mówiłem, że Anonymous to... Oj. Stan. Anonymousy to gonią, gonią tutaj. O, jeszcze bloczkiem tutaj. Sobie uciekł. O, ten fuckersa. Bez zasad, bez zasad w ogóle, jak on mógł takie coś zrobić. Dobra. Klejmy tu jakieś coś, bo nie wiem, takie śmieszne jakieś losowe skrzynki, generator. Czemu nie? Niech będzie śmiesznie. Dobra. Beka w sumie trochę taka.
Trochę bardzo.
Nawet nie wiem, co tu naklikałem. Jakieś procentówki śmieszne z botem Rosso, bo to jest ziomek. Patrzmy, co tu się dzieje, widzowie. Patrzmy, co tu się będzie działo. Wygrywamy ogromną przewagą po pierwszej bitwie i musimy tylko utrzymać to do końca, do końca. No pięknie, dalej mamy niesamowitą przewagę, ależ sypie. No i już się skończyła nasza niesamowita przewaga. Ale mamy Chantico!
Ojej.
Chantico Field Tested. Pu, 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 ależ on miał nosa do tej bitwy. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. No tutaj lekko znokautowaliśmy bota Rosso, ale jeszcze nie mamy pewnej przewagi. Bo tu wszystko może się stać. Tu mamy 5% Asimov jeszcze skrzynkę, gdzie bot Rosso może nam takiego liścika sprzedać i powiedzieć, no to się nacieszyłeś, kolego, ale my tutaj jeszcze budujemy przewagę cały czas, cały czas. Tutaj jest Cyrex, który troszkę kosztuje, ale dalej mamy ponad 200 zł przewagi i tutaj jeszcze dokładamy przewagę. No, jeśli nie trafi Asimowa, to jesteśmy bezpieczni. Raczej jesteśmy bezpieczni. Tu jest Alstar na sam koniec.
Lub All Star, żeby ktoś mnie nie wyzywał. Źle odmieniam. No i pięknie się fajnie ułożyło, ale na razie tylko nie sprzedawajmy. Patrzmy, patrzmy, patrzmy dalej. Teraz ty takie to zydełko, takie zrób.
To parzydełko.
Gotowe skrzynie.
To no, Lovely Steampunk.
Lovely, Steampunk, to dalej.
Ninja jedna, druga.
Jedna, druga, no.
Summer, Corset.
Summer Cars, lecisz dalej.
Tribal, Ruffles
Raflesik, dobra.
i Waterek.
I łoterek, i ja dorzucę jeszcze od siebie Sunkena na koniec, żeby było śmiesznie. I lecimy ponownie. Ponownie będziemy atakować Botarosso, jeśli nikt do nas nie dołączy. Zróbmy to, to był dobry pomysł. Zobaczymy, czy Botarosso zemści się, czy się nie zemści. Zaczynamy ponownie. Pół robimy Botu Rosso na czoło. W pierwszej bitwie. W skrzynce, znaczy się w drugiej skrzynce już hamujemy, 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 ale tutaj dalej mamy te 5 dyszek, już nawet 6 dyszek przewagi. Więc fajnie, fajnie się tu buduje budżecik powolutku. Im dalej w las, tym lepsze skrzynki. Oczywiście tutaj jeszcze dokładamy przewagę, mamy dalej 8 dyszek przewagi. Tutaj bez szału. Z jednej i z drugiej strony tutaj tribal. Nie mam pojęcia. Bardzo kiepsko. W obu skrzynkach tutaj oboje trafiamy tak samo. No, minimalnie lepszy stan, ale my i tak drożej. Tutaj dezolejcik jeszcze do nas wpada pięknie.
Brawo.
Mamy 120 zł prawie przewagi, więc no tutaj jest bezpiecznie. Pięknie, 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 kurwa.
No, super.
Dobra, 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 dalej, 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 dalej. No to lećmy, lećmy tym, kurde, śmiesznym systemem takim, ja to nie wiem, już klikam jakieś gówno skrzynki już nawet. I retro na koniec, może i zostawimy sobie jeszcze 130 zł na ostatnią bitwę, a teraz dołączył do nas Batatex. Czy Batatex przyniesie nam szczęście, czy zabierze to, co dawał Bot Rosso? No tutaj zaczyna się na naszą korzyść. Trzecia bitwa z rzędu w ten sposób zaczyna się na naszą korzyść. To jest znak? Zobaczmy, mam taką nadzieję. Patrzmy, patrzmy, bo póki co wygrywamy, ale no budżet też musimy budować, bo nie wygląda to zbyt optymistycznie. Mamy póki co 44 zł w sumie, no tutaj wyprzedza nas. Po raz pierwszy tracimy przewagę.
Tutaj troszkę nadganiamy, ale no przewagę dalej po stronie oponenta. Tutaj jeszcze nam...
Ojeju.
Wow!
Ojeju.
Wow! Factory New StatTrak, wow. Ale no tutaj on teraz trafił MP5 Factory New.
Ojeju.
Tutaj, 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 tutaj. My znowu wracamy, ależ bitwa zacięta i ostatnia decydująca. Raczej nasze, raczej.
Brawo.
Ależ to jest system, widzowie, dobra. No to teraz ty to wybełkuj do 130 zł, czyli gdzieś tutaj zaczniemy i będziemy powoli iść w dół.
USP.
USP-ki.
Tu pomijamy.
Tu pomijamy, ok.
Gold.
Goldzik.
Lovely.
Lovely.
Steampunk.
Steampunk.
Howling Down.
Howling Down.
Chantico.
O kurwica, widzowie.
Ojcie, panie. <laughs> Chantico.
Chantico.
Hot Drops.
Hot drop. I mamy trzy dyszki równe jeszcze.
To dołóż coś.
Jedną skrzynkę. Kalaszka. No i dobra. Jeszcze polećmy, zobaczmy. Zobaczmy, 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 co tu się wydarzy teraz. I po raz pierwszy przegrywamy. Czy to będzie moment przełamania i przegramy, czy może to tylko głupie pierdolenie, a tak naprawdę wygramy tą bitwę? No zobaczmy, zobaczmy póki co. Dostajemy straszny szrot z obu stron. No patrzmy, patrzmy tutaj Howling Down, no tu jego to będzie właśnie te naklejeczki troszkę droższe, Chantico zawiodło i no tutaj już raczej będzie ciężko to nadrobić. Mamy dyszki, prawie 4 różnicy, musiałby dobry
Ajajaj.
chleb blisko było. No na chwilę mi to mordę zamknęło, ale zabrakło. Patrzmy, jak to wygląda. Mamy 1200 zł i jeszcze 3 stówki profitu, widzowie. Czyli na ten moment mamy 1620 zł. Jeśli się nie mylę, odcinek zaczynaliśmy 1100, coś takiego.
Coś koło tego, no.
Więc no mamy 5 stówek profitu, więc jeszcze żeby nie zostawić was z takim mało emocjonującym zakończeniem, to zrobimy sobie bitewkę.
Przeżymy do 1500, czyli 130 zł i myślę, że też tak coś sobie tutaj pochachmęcimy. O, bez tego Borala, bo to akurat słaby case'ik. Tu sobie Dream and Nightmares i jeszcze 30 zł, to na koniec dołóżmy 33 nawet. Breakout na motylka. Na pewno ktoś trafi motylka i zróbmy to na trójkę, bo jeśli jest to ostatnia bitwa dzisiaj, to niech się dzieje tutaj emotion, emotion. Dodamy bota Rosso, bo to nasz kolega i dołącza do nas jakiś unter. I patrzmy, patrzmy, co tu się będzie działo najkolorowszego. Neon Case bez szału póki co. Case Plaga na 90, ale do pizdeczki, bo tutaj pompę trafia nasz oponent, o i tutaj dwóch naszych oponentów trafia pompę. I oddalamy się, oddalamy się, no tutaj strona nam okazuje się troszkę uspokoić po tym wszystkim, jak tak ładnie nam siadło kilka batalek z rzędu, to teraz takiego orzeźwiającego liścia dostajemy w tych bitwach. No tutaj już raczej bez podjazdu jesteśmy, no tutaj jedynie jakiś nóż by nas ukontentował, a tak się nie dzieje.
Ale nie ukontentował.
<laughs> Kurwa, przepraszam sobie, kaszlnąłem jeszcze na koniec, żeby było śmiesznie. No cóż, kończymy dzisiejszy odcinek takim właśnie budżetem. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, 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 że w końcu coś udało się zarobić. I to, jaki wniosek na dziś? Trzeba kurwa hachmęcić, tak?
Jeszcze jak?
W życiu jak nie nachachmęcisz, to kurwa nie zarobisz. Pamiętajcie widzowie, niech to będzie takie motto dzisiejszego odcinka. Wiecie co? Wiecie co widzowie? Poszło tak zajebiście, że ja special for you dla was, kochani, zrobię jeszcze jednego giveawaya. Tak, dobrze słyszycie. Dwa giveawaye w przeciągu dwóch odcinków. I widzowie, mamy tutaj skinka za 4 prawie dyszki. Sprawdzimy, czy możemy go sobie wypłacić od razu. Mamy wysyłanie, będzie oferta. Więc widzowie, dwa giveawaye, dwa losowania w przeciągu dwóch lub trzech odcinków. Jeszcze nie pamiętam, trochę się pomyliłem. Prawdopodobnie trzech, czyli mamy losowanie giveaway dwa odcinki temu i dziś też mamy, więc komentarze, lajki zostawiajcie pod każdym odcinkiem, bo ja to biorę z każdego jednego odcinka oczywiście od momentu ogłoszenia giveawaya. Więc like, komentarz pod każdym odcinkiem najlepiej i wtedy macie pewność, że weźmiecie udział w każdym giveawayu. Ja Was pozdrawiam, życzę Wam miłego, cudownego dnia. Był ze mną Gamblus.
Elo, elo.
Trzymajcie się, cześć.